Cześć, dzisiaj kolejny poradnik pod tytułem Jak wiercić w upierdliwych miejscach, a w zasadzie jaką sobie do tego dostawkę do wiertarki zrobić. Tutaj jest e, jakaś byle jaka dedra, która też już mi z dziesięć lat służy. Natomiast ona jest tylko do jakichś drobnic, takich rzeczy, powiedzmy do malutkich wierteł ich używam czasem, żeby w jakimś mosiądzu wiercić. E, I teraz tak, jak macie taki upierdliwy kształt, jak właśnie omawiana poprzednio rękawica, no to na płaskim stoliku od wewnątrz jeszcze można wiercić, ale jeśli chcemy już przy końcówce mankietu, to jest problem. Tutaj niby można, natomiast widzicie, że to się całe gibie. Bo najprostszym patentem jest podłożenie sobie jakiegoś klocuszka, no i oczywiście na nim wiercenie, nie? Prosta sprawa. Co natomiast zrobić, jeśli mamy upierdliwy kształt zamknięty, typu na przykład łokieć dookoła ręki? Bo takie też w przyszłości mam nadzieję, że będziecie, drodzy potencjalni płatnerze, robić. Ewentualnie może ktoś mieć dużą rurę do przewiercenia po prostu, na przykład, nie wiem, do kanalizacji i też sobie chce ją ogarnąć. No tutaj tego już w żaden sposób nie oprzemy. Od środka też się to w żaden sposób nie zmieści na przykład, ta opacha. Więc co należy uczynić? Można to oczywiście robić wkrętarką, powiedzmy, czy wiertarką ręczną, ale jest to strasznie upierdliwe. A jeśli musimy rozwiercić na przykład nit w takim miejscu, to jest to w zasadzie prawie niewykonalne. Jest to strasznie trudne i wredne i się wiertła łamią i się człowiek wścieka. Natomiast tak, polecam zrobić sobie taki patent. To jest stolik do wiertarki, który sobie dorobiłem, bo ten był oryginalny, natomiast ten dorobiłem sobie osobno. To jest taka bardzo duża wiertarka słupowa z bardzo dużym wysięgiem. Też polecam się gdzieś kiedyś w taką zaopatrzyć, jeśli poważnie myślicie się o zabawie w płatnerstwo. I stolik wygląda bardzo prosto. Tutaj jest obejma zrobiona z grubej blachy stalowej. Jest skręcona śrubą. Do niej dospawany jest, dospawana jest płyta. Płyta musi być wysoka, żeby zachowała sztywność w tej płaszczyźnie, w której macham teraz telefonem. I na samym końcu dospawana jest rurka. Rurka jest w osi z wiertłem. Także w momencie opuszczania pinoli to sobie wchodzi tam do środka, co pozwala właśnie bez problemu wiercić. No i po co jest ta rurka? Po to, że teraz sobie mogę to włożyć tutaj i w każdym miejscu wygodnie nawiercić bez robienia jakichś podstawek, cudów i wianków. Tak samo tego typu upierdliwe miejsca właśnie o, z takimi nitami. To są o tyle fajne, że w ogóle to się na tej rurce już opiera i nie rusza się przód i tył. Więc tylko trzeba sobie kontrolować płaszczyznę. Oczywiście przed każdym wierceniem warto to napunktować. Jeśli wam się nie chce punktować, to z takim patentem w zasadzie wystarczy rozklepać na przykład nit młotkiem, jeśli chcecie go rozwiercić. I to w zasadzie tyle.
Bardzo polecam zrobić sobie taki patent. To jest dosłownie godzina wycinania i spawania. No i potem oczywiście, jeśli nie możecie tego ściągnąć, tej góry od wiertarki, tak jak ja tutaj na przykład nie mogłem, ponieważ za cholerę to nie chciało zejść, a poza tym ta góra waży chyba sześćdziesiąt kilo i nie chciało mi się tego ściągać, to ja to po prostu po zespawaniu zagrzałem palnikiem i na gorąco zagiąłem na całym słupie. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że jak zwykle kogoś to natchnie do czegoś. Chzt, buziaczki.